A my już jesteśmy na starcie rajdu rowerowego na powitanie wiosny, który co roku organizuje Łowicki PTTK. I z nami jedna z uczestniczek, która ma bardzo wiosenne przebranie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, jaki był pomysł na tą stylizację?
Ja w ogóle bardzo lubię kwiaty.
To widać.
Kapelusz mam od dawna, wszystkie żywe i tak dalej. Lubię różne kompozycje robić z kwiatów. No i stąd właśnie.
Jak rozumiem, też będzie pani brała w konkursie na Miss Wiosny, bo co roku taki się odbywa.
Oczywiście. Mam w domu dużo kwiatów, więc wpadłam na taki pomysł, że można wykorzystać ile się da. Troszkę bałam się pogody, dlatego że zapowiadali deszcze, no ale trudno. <laughs> Pewnie gdybym...
Jak widać, pogoda zmieniła się na iście wiosenną, także na pewno będzie miło się jechało w tym rajdzie. A proszę powiedzieć, co właśnie pani sądzi o tego rodzaju inicjatywie, właśnie aby rajdem rowerowym powitać wiosnę, wyjść jej naprzeciw?
Myślę, że jest to wspaniała inicjatywa. Ja już parę razy uczestniczyłam w takim rajdzie. Bardzo mi się to podoba. W ogóle jednym z pierwszych rajdów mojego syna to było, wtedy był ten rajd podzielony, bo była i piesza, i rowerowa. I wtedy szłam na pieszo, a mały był w wózeczku.
Okej, a teraz syn jest już duży i będzie jechał rowerem.
Tak, on sam mnie w tym roku naciągnął, zadbał o to, żebym miała sprawny rower. Razem z dziadkiem swój robili i mój. Tylko żebym pojechała, bo on sam przecież nie może. Przyznam się szczerze, że w tym roku trochę mi się nie chciało. Ale myślę, że będzie super.
Ale zmotywowała się pani. I jak rozumiem, kto raz weźmie udział w tym rajdzie, ten chce wracać ponownie.
Tak, co roku. Za tym się po prostu tęskni. Za takimi rajdami. Zwłaszcza, że atmosfera jest naprawdę super i PKTK Szprycha naprawdę robi wszystko, żeby było jak najfajniej i jak najlepiej zorganizowane. To mi się bardzo podoba.
Bardzo pani dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.